Siema. Ja jestem Draptor, a to... A to... FNAF F F P S.
It's a new day.
Dobra, nie chce mi się tego słuchać. Jak ktoś chce, to może sobie to po prostu na YouTubie włączyć. Dobra, w sumie to chyba i tak nikogo to nie interesuje, ale dobra. Uff, lecimy. I, i ten U C N to uznałem, że po prostu...
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Ryj, śmieciu!
Great, that should be more than enough. Now let's get started. On your left are your product catalog.
Nie ma, mutujecie. Ale dobra, słuchajcie. No i przez niego zapomniałem, o czym mówiłem. A, o, o U C N, no tak, słuchajcie. U C N-a nie ma ze względu na to, że po prostu... E, można powiedzieć, było to troszkę bez sensu, no bo najpierw by trzeba było to przejść, żeby ogarnąć sobie U C N-a. Jak to Ryzik jeden. To ja już widzę, jaką... Dobra, wiecie co, bierzemy sobie go. I weźmiemy sobie jeszcze o, tych, tych dzbanów. Kupimy sobie jeszcze, nie wiem, to i... I to jeszcze, o. Okej. Chwila, to się robiło W S D, tak się chodziło, w sensie po, po tej całej pizzerii, czy nie? Eee, chwila, tutaj pyk. Leci pierwszy, nie wiem, tutaj mamy kaczki. Czemu to jest ryzyk jeden? Jakie to jest ryzyko, ja nie wiem. Ale dobra. E, jak na razie możemy polecieć sobie z pierwszą nocą. Nie powinno tutaj być źle, ale
Your restaurant is now officially open.
jest jakieś...
Awesome! That doesn't mean your job is finished, however.
No. Daje mi powiedzieć!
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza.
Dobra. Jest jakieś ryzyko, że coś się stanie, dlatego move detection, yy, czyli detektor ruchu, a tutaj audio, czyli po prostu wchodzimy sobie, klikamy na przykład tutaj. Będzie takie śmieszne, chyba czerwone kropeczki, jak tu klikam. Hehe. Yy, no. Dobra. E, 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 nie. Ej, nie. C, wiecie co, to... Że wyłączymy sobie wiatrak. Muszę detect. Kurde. I najgorzej, ja nie wiem, co to jest. Dobra, motion detect. Won. Chodźcie tutaj. Spokojnie. Vent.
Dobra, wiecie co? To jest pierwsza noc, więc nie powinno tutaj być nic złego. Jak się zesram, to... O nie! O nie! Mm-mm, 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 mm-mm. Co to łazi? Który to? Który? Nie! Ja ściągam słuchawki, ja się boję. Halo? Halo? Gdzie on? Co się dzieje? Pomocy? Mam za wysoką temperaturę, muszę się schłodzić teraz przez bardzo długi czas. O, chyba se poszedł. Dobra, puśćmy go tu. Jezu. To było blisko, to było w tej wentylacji. A ja teraz się tak boję, że ja z tych słuchawek te- teraz nie założę. Najgorzej jest to, że jest godzina dziewiętnasta, słuchajcie. E, więc no. Jestem tak teraz obsrany. Co się stało? E, e, e? Mam pytanie.
Dlaczego? Kurwa!
<clears throat> Mam takie małe pytanko. Co tam robił Lefty? W sensie, wiem, że on ma w sobie marionetkę. Ale ja Lefty'ego nie miałem. Skąd on tam jest? Fun, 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 fun. Boże. To jest zła gra. Znacie to uczucie, kiedy się czegoś nagle wystraszy, to macie takie, takie, takie dziwne, chwilowe drętwienie, co nie? To ja w tym momencie takie coś miałem, a nawet słuchawek nie miałem założonych, to jest najgorsze. Ja myślałem w ogóle, że ten... Że to nie Lefty, tylko bardziej jakiś, nie wiem. Że to takie, to takie, co ja kupiłem. Że to to. Od nowa! Ej, nie! Nie, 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 nie. Kto będzie od nowa, to się denerwuje. Kontynuujemy.
Po, jak... Co? Aha, dobra. Okej. Um. Myślałem, że to to gówno z ryzykiem jeden. Usuwam cię, chamie, nie ma. Chociaż... Nie wiem. To ma jakiś ryzyko, ma to ma ryzyko. Playtest, okej. Zagrajmy sobie to. Jezu, ale to jest głośne. Fuck. Au. No dobra, i nie wiem, teraz tak. O, fajnie. Już? To chyba już, okej. Także, no. Lecimy z kolejną nocą. Nie wiem, jak się to w ogóle ścisza, także no. Zabijcie mnie.
Your restaurant is now officially open. Awesome! That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons
Mood voice, dokładnie. A teraz motion detect. Skąd u mnie w wentach lefty, kuźde? Skąd? W sensie ja wiem, że ja... Dobra, wiecie co? To jest print, czyli... E, drukarka, więc to jest chyba najgłośniejsze. No szybciej, Jezu, przy tyle to się nie drukuje, no. Dobra, motion detect. Błagam, błagam, nie macie tutaj. Ja wiem, że ci nie ma, ale ja i tak się tego... O Jezu. Tak się niechcący zwróciłem na tą jedną stronę, myślałem, że będzie... Że w tym momencie w ogóle macie takie jakby takie... Niby lagi, ale nie, tak jest w grze, więc spokojnie, przy, przy takim obracaniu łba. Spokojnie, słuchajcie. Jeszcze nie jest źle. Wyłączmy sobie jak na razie, dopiero jak będzie jakieś osiemdziesiąt stopni, wtedy to dopiero włączmy. Jezu. To jest najgorsza gra. Ale wiem, że wy chyba lubicie oglądać, jak ja sram w gacie. Spokojnie. Ok, już jest osiemdziesiąt, włączmy to. Oraz żeby wentylacja była była minimalnie, wydawała minimalne, e, minimalny hałas na polski. Okej. No, to jest tradycja. Dobra, ja się boję, naprawdę nie, nie. Błagam.
Rób to, rób to, ja pra- sprawdzam wentylację. Znaczy, ten... ten... Dobra. Najgorsze za nami. Chyba. Się teraz obrócę i się okaże, że w- u mnie w pokoju taki kurde lefty se siedzi. Ja pierdzielę, najgorzej, że tu, znaczy do dziewiętnasta to nie jest w sumie aż tak ciemno, no ale no troszeczkę ciemnawo już się zaczyna robić, jest taki bardziej zachód słońca, co nie, więc no. O kurde, nie, nie, mm, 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 mm. Dobra, włączmy wentylację, żeby wydawała minimalny dźwięk. Spokojnie. Idź tam. Idź tu, grubaś. Nie, on po mnie idzie. Motion detect. Gdzie to, bo nie widziałem. Halo? Halo? Dobra, trzeba to włączyć. No i ktoś do mnie pisze, serio. Ja w ogóle nawet nie mam... Dobra. Włączajmy to. Spokojnie. Dobra, po... Pff. Idź stąd, proszę cię. Idź stąd. Tu masz bliżej do tego hałasu. Dziękuję. Teraz idź tutaj. Czy on jest jeden, czy ich jest więcej? Dobrze, idzie za mną. No, to przy tobą ucieka. Gdzie jesteś, grubasie? Nie wiem, dobra, słuchajcie. Póki mamy czas. Dobra, wyłączmy to. Wiecie co? Ja mam pomysł. Chwilka. Searching. On się wyłącza, jak coś wykryje, prawda? Czy, czy to ma jakiś, nie wiem, czas? Dobra, nie wiem, ale ja chcę to tutaj dać jakoś tak. Gdzieś tutaj, nie wiem, chodź gdzieś tu. Gorzej jakby to jeszcze miał jakiś cooldown, w sensie jakiś reset czy coś w tym rodzaju. To, to w ogóle byłoby przez... Dobra, włącz ten wiatrak, najgorzej.
Gdzie on? Gdzie on? Ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Dobra, przyszedł tu, przyszedł tu, przyszedł tu, okej. Spokojnie. I nie jest źle, jeszcze nie będziemy umierać. Chodź tu. Musisz tu przyjść. Musisz tu przyjść, naprawdę. Tu, tutaj jest impreza. No chodź, tamtąd tu przyjdź, szybko. No nie będę na ciebie czekał cały czas. Proszę cię. Aha, i żeby nie było, to nie jest to, że tu jest wyżej. On tu chyba przyszedł. On ode mnie uciekł! Nie. Oho. Dobra. Wyłączam to, żeby nie było aż takiego dużego hałasu. Zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to. Ej, słuchajcie, jak to się uda, to... Spokojnie. To się nie może nie udać. To się, to się musi udać. Okej, na, na spokojnie. Nie wiem, tutaj zrobimy małą imprezę. Mam nadzieję, że ona nie przyjdzie. Znaczy, mam nadzieję, że n- przyjdzie, ale nie po mnie. Dobra. Będzie siedemdziesiąt, będzie osiemdziesiąt. Schładzamy to wtedy. Ale mi się teraz ręce trzęsą. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dzięki, dzięki ci. Jezus, dobra, ej, aż, aż mi- prawie mikrofon uderzyłem, dobra. Jest okej. Jest okej. Nie jest najgo-, nie jest najgorzej. To jest ważne. Motion detect, spokojnie. Żeby to się schłodziło troszeczkę. W sensie moje biuro. Okej. Dobra, słuchajcie. Wyłączam to. I licimy, y, y, liczymy teraz na farta. Jak to się teraz nie uda, to ja po prostu biorę, to wyłączam. Okej. No gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Dobra, będzie dziewięćdziesiąt stopni, ale to chyba zrobię. Spokojnie. To się będzie udawać. Szybko! Log off. Jest!
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
O!
Now let's just focus on
Ryj śmieciu, teraz się muszę nacieszyć, że przeżyłem. Okej. Nie wiem, co to było, ale chyba to był też Lefty.
Ale co?
Congratulations on completing your first day.
Co? Ta!
However, your job isn't over just yet.
Tak! Ja to zrobiłem ledwo co, wiesz, cwaniaczku.
There is another aspect to your end-of-day routine.
Kurde, gratulacje z powodu... Chwila, nie no. Średnio to wiem. Dobra, robimy to.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Ej!
Remember, use your company-issued
Ej, nie, nie. Jak, jak to się... Pod spacją to się zatrzymuje, dobra. Słuchajcie, on mi powiedział, że, że mi gratuluje z powodu ukończenia mojego pierwszego dnia. E, no. I mi się wydaje, że on będzie się ruszał, także trzeba obserwować takie jego pozycję. Chwila. Chwilka. Chwila. Patrzcie, trzeba go prowokować, patrz. Czy on jest jeszcze wyłączony? Ej, dobra, wiecie co, to zaznaczmy, e, czy... Czy on... Re... Nie, bo dałem, że nie, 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 nie. E, no nie wiem, czy on się ruszył, ale mam nadzieję, że nie.
taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it
Tak? Jak będą ag- to spoko! Czyli co, że jak one będą agresywne, to mogę je kontrolem przywrócić do swojej poprzedniej pozycji, ale chyba przez to będę miał mniej hajsu.
three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
No. Okej.
Begin audio prompt in three, two, one.
Co? Ej, czekaj, chwila. Czyli, że y, oni będą puszczać mu jakieś dziwne odgłosy, przez które on może być wobec mnie agresywny i dlatego mogę go porazić prądem, żeby on się do swojej pierwotnej pozycji przywrócił? Eee, bardzo to jest rozsądne, żeby mnie przynajmniej z jakimś szkłem dali czy, czy coś. To jest chyba Molten Freddy, o ile się nie mylę. Okej. O nie!
Document results.
On się ruszył! On się ruszył! Nie, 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 nie. Tak się, proszę pana, nie będziemy bawić. No i teraz pochylona. Wtedy miał łeb obrócony na, na prosto. Spoko, lecimy dalej, kolego.
In audio prompt in three, two, one.
No, ta, no, dawaj. Coś czuję, że to się nie skończy zbyt dobrze. I koniec końców się na mnie rzuci.
Document results.
Stój! Dobra, obserwujcie, patrzcie, on ma tutaj te oczy takie lekko pochylone, prawda? Dobra. Nadal są pochylone, okej, spoko. Jest, jest dobrze.
Begin audio prompt in three, two, one.
Oj nie. Mm-mm, mm-mm. Będzie, będzie źle. On, on mi zrobi krzywdę jakąś. No co ty nie powiesz, Draptor? Przecież to tylko zwykły animatronik, którego prowokujesz.
Document results.
Dobra.
Begin
E, p, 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 jak się na mnie rzuci... E, jakby tu była kamera, to by się zdziwili, co ja właśnie zrobiłem, jak to zobaczyłem. Odsunąłem się na jakiś dobry metr półtorej, w sensie tak odjechałem krzesłem, znaczy tym fotelem, krzesłem, kurde, taboretem.
audio prompt in three, two, one.
Ale to jest niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne. Ja nie chcę.
Document results.
Stój, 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 chwila. Dobra. No, ej, chwila, nie no, teraz to już sam nawet nie wiem. Jestem tak podschizowany tym, ja nie wiem, czy on się ruszył, czy nie. Ale to jest zbyt schizujące. Dobra.
Begin audio prompt in three, two, one.
No. To jest chyba już ostatnie. Teraz będzie chyba już finisher, o nie. To jest jakiś inny dźwięk. Chwila. Dobra, jest jeszcze w miarę okej, spokojnie. Wydaje mi się, że to są jakieś dźwięki, w sensie, nie wiem, jakieś dziwne fale, które one odbierają i jakby one potrafią się porozumiewać tak ze sobą, czy nie wiem, czy to jest jakieś wezwanie lub jakaś mowa typu, nie wiem, jakiegoś animatronika zabijali i takie coś, no nie wiem, sam w ogóle nie, nie wiem, co to jest. Dobra, boję się tego. Tak czy siak. Spokojnie, Draptor, wszystko jest pod kontrolą. Tylko raz go musiałem kontrolnąć. Nie, dwa razy, dwa razy, bo raz byłem...
Document results.
Zes... Nie, nie, mm, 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 mm.
You have completed the maintenance
No, no to kurde, weź tak się nie rzucaj! Jezu! Jacek, weź ty kurde, zluzuj majty, Boże!
checklist and may proceed with the salvage.
No i patrzcie, miałem tu pięćset, teraz dwieście pięćdziesiąt.
Well done. End tape.
O, się ruszył.
Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
Dzięki za wzięcie, wzięcie mnie na pokład. A, czyli go jednak wzięliśmy. Jeden pozew? O kurde, to są moje pierwsze pozwy. Wiecie co, będziecie mieli tutaj to wszystko tłumaczone. E, więc no, bo nie jestem aż tak dobry z Anglika, jestem dopiero w szóstej klasie. Mm.
O, mamy tylko jeden, także no. Dobra. To jest ryzyko. Okej, mamy nowy ten. Także słuchajcie, teraz tylko coś kupimy. Wszystko to udekorujemy. Weźmiemy sobie tylko jakiegoś animatronika jeszcze takiego, wiecie. No ból. To ma Ryzyk trzy. Kto by się domyślił? O, jak dostajesz ogromnego robota ze stali, plastiku i tak dalej, na którym ktoś... From. No właśnie. mister Hippo, on jest spoko, na niego nie ma żadnego ryzyka, ale... Nie wiem, co to jest, ale kupię to. To tak samo, dobra. I chyba będziemy mieli teraz taką dużą scenę tutaj, za dwieście cashu. Chyba. Tak, dokładnie, także... Yy, I tak tutaj nic nie dam, ale dobra, także dajemy sobie jeszcze tylko tutaj to. A i to jest ten cały traffic jam, ok. Czyli lampy uliczne. Okej, słuchajcie, więc to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to no, łapka w górę, subskrypcja, komentarz obowiązkowo, także no. Uff. Tyle. Siema.